Odyseja Umysłu to prestiżowy, międzynarodowy program edukacyjny, w którym co roku biorą udział tysiące uczniów i studentów i jesteśmy tam również my.
Na finał Odysei należało przygotować 8-minutową etiudę, w której należało odrzucić wszystko rzeczywiste oraz oczywiste. I mieliśmy do rozwiązania problem spontaniczny, którego pytania nie znaliśmy wcześniej. Na Odyseję przygotowywaliśmy się od października do kwietnia.
Odbyły się zajęcia taneczne z panią od choreografii oraz zajęcia teatralne z panią Katarzyną Kropidłowską, aktorką naszego olsztyńskiego teatru, oraz z panem iluzjonistą, który nauczył nas wielu magicznych sztuczek.
Sam finał Odysei w Gdyni zrobił na mnie ogromne wrażenie. Pierwszego dnia była integracyjna impreza z różnymi atrakcjami, gdzie poznałam naprawdę wiele osób, nie tylko z naszego regionu. A drugiego dnia była również ogromna gala rozdania nagród, finałowa, gdzie były występy bardzo znanych osób i też były ekipy z całego świata.